Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, piwo z browaru Deya. Całkiem e, poważny gracz się zrobił bardzo szybko na angielskim rynku, na brytyjskim. I jest to Moving to the Country. E, Peach I P A, sześć procent alkoholu, e, czyli brzoskwiniowe I P A, e, bo jest dodane puree brzoskwiniowe. E, w składzie jest woda, słód jęczmienny, owies, chmiele, drożdże, no i właśnie to, e, puree z brzoskwini. No niestety tutaj na e, puszce nic nie piszą o chmielach właśnie. A no troszkę, że tak powiem, zawiedziony jestem, ale już na stronie napisali, i jest to Citra, Simcoe i Rakau. Bardzo fajne chmiele. I co jeszcze mi się podoba? Półlitrowa puszka. Kurna, w Anglii znaleźć półlitrową puszkę e, bardzo, bardzo ciężko. No, a oni zawsze mają takie właśnie rysunkowe, troszeczkę jakby ręcznie, e, rysowane, e, etykiety. No i tak to jest. Dobrze, to otwórzmy, zobaczmy, co to jest. Zobaczmy, jak brzoskwiniowe jest to. Uuu, jest trochę sosny nawet. I fajne takie um, owoce egzotyczne. Ho, przyjemne, naprawdę przyjemne, dosyć intensywne aromaty. No proszę. W niektórych miejscach, e, piwo jest to określone jako milkshake I P A. No i wygląda jak milkshake troszeczkę. E, bardzo jasne, e, bardzo zamglone, normalnie jakbym mleka dolał. E, niewielka piana, ale dosyć gęsta, drobno i średnio pęcherzykowa, chociaż duże też się pojawiają. Uuu, bardzo przyjemny, taki właśnie chmielowy aromat. Jest, e, sosna, ale także owoce egzotyczne i takie pestkowe też. Uuu, no, przyjemnie, naprawdę przyjemnie i to jest dosyć duży, e, mocny, silny aromat. Dobrze, spróbujmy. Wasze zdrowie.
Mm. Takie właśnie przyjemne, delikatne. Mm. Takie, takie trochę milkshake'owe troszeczkę. Fajnie się je pije. Prawie tak jakby się miało mus w ustach. Wydaje się bardzo lekkie. Właśnie takie spienione. E, chociaż to nasycenie nie jest znowuż aż takie wielkie w tym piwie. Dobrze, to przejdźmy może do e, smaków. E, smaki są takie pomieszane troszeczkę, bo i jest... No, jednak się odbija. A jednak się odbija. Przepraszam. Bardzo się odbija. Dużo jest sosny, dużo jest grejpfruta, dużo jest takich, takich cytrusów, ale również owoców egzotycznych, e, brzoskwinia, mango, e, troszkę moreli. To jest właśnie takie, to, takich pestkowych owoców. Goryczka jest dosyć wysoka i, i ona jest taką mieszanką właśnie grejpfruta z, e, z sosną. Mm. No, dawno. Ona jest dosyć przyjemna, ale na tle takiego delikatnego piwa jest wyraźna i no, odczuwalna. No, dawno mi się nie zdarzyło. E, bardzo przyjemne uczucie. Piwo jest naprawdę pijalne, odświeżające, przyjemne w odbiorze. Chociaż jak dla mnie mogłoby być bardziej brzoskwiniowe.
Ta brzoskwinia jest tu troszeczkę zagłuszona przez, przez sosnę i, i grejpfruta. Um, ale bardzo fajne piwo. Takie odświeżające, soczyste, a zarazem takie właśnie spienione, e, jak mus owocowy, jak milkshake. Także ciekawie zrobione, dobre, raczej wytrawne. Ono, nie, ono tutaj dużo słodyczy nie ma. Także jeżeli nastawialiście się na takie, na taką słodką brzoskwinię, to nie. E, niestety cukry zostały zjedzone <laughs> przez drożdże. E, no i mam sześć procent alkoholu, który jest pięknie ukryty, wcale go nie czuć, a nawet nie ma rozgrzewania w przełyku, nic. Także można się oszukać. E, bardzo fajne, takie prawie że sesyjne w odbiorze piwo. Fajnie się je pije. Bardzo przyjemne. Mogłaby być ta brzoskwinia rzeczywiście bardziej wyeksponowana, bardziej wyraźna, e, ale jest, tylko w, wśród innych owoców, e, a nie na pierwszym planie. Może. E, tak. No i to jest tylko jeden taki malutki zarzut, że nie jest główną siłą przewodnią tego piwa, e, ale tylko składnikiem. No i to tyle, co może, mogę ponarzekać na temat tego piwa. Bo tak to jest fajne, e, odświeżające, owocowe, ale zarazem takie lekkie przy sześciu procentach. Przynajmniej w odbiorze jest lekkie. E, bardzo mi się fajnie pije. Także warto spróbować. E, przyjemne. Tak. <laughs> Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, także będziecie na bieżąco. Ciągle się odbija. Wasze zdrowie, cheers!